No i organizuje tę wystawę. Wszyscy są niezwykle zapaleni, zafrapowani tym, że mogą znowu pokazać część swoich zbiorów i nazwali to właśnie, podkreślając ten emocjonalny związek, druga miłość. Prawda? Przedstawiają swoją drugą miłość, a więc to będą i monety, i banknoty, i zegary, i ceramika, szkło. No wszystko to, co zbierają, bardzo ciekawa wystawa. No, tutaj jest taki folderek, też pokazuje, prawda, już tutaj można z tego zobaczyć, co będzie przedstawiane. No nie chcemy na razie tak, <laughs> że tak powiem, zdradzać tajemnicy. W każdym razie bardzo ciekawe obiekty. No już ustawiamy gabloty, bo to będzie w gablotach większość pod szkłem, także chodzi o ochronę, także, także bardzo ciekawe gabloty. Zapraszam wszystkich, których interesuje kolekcjonerstwo, zbieractwo, a także no, pogłębianie swojej wiedzy, bo kolekcjonerstwo to także oprócz pasji zbierania pogłębianie swojej wiedzy. Każdy kolekcjoner chce zostać jak najlepszym specjalistą w tej branży.
Bal karnawałowy. osiemnastego lutego. Sześć dań na ciepło. Muzyka D J Piotr. Cena sto sześćdziesiąt złotych od pary. Restauracja Przystań zaprasza. Dom handlowy Warta posiada do wynajęcia powierzchnie handlowe. Informacje: telefon zero czterdzieści trzy osiemset dwadzieścia siedem osiemnaście trzydzieści siedem lub pięćset piętnaście zero dziewięćdziesiąt cztery osiemset.
Profesjonalne wideofilmowanie, fotografowanie, przegrywanie kaset V H S na D V D. Telefon sześćset pięć dwieście pięćdziesiąt pięć trzysta osiemdziesiąt jeden.
Uwaga! Niespodzianka od Bonusa. Do każdych wczasów otrzymasz bezpłatny parking przy lotnisku lub talon paliwowy na dojazd. Zaplanuj wczasy z Bonusem i spełnij wakacyjne marzenia. Biuro podróży Bonus. Sieradz, Aleja Pokoju trzynaście A. Telefon pięćset dwieście siedemset siedemdziesiąt siedem.
Ogłoszenia drobne na antenie Telewizji Miejskiej Sieradz. Zamieść informację typu kupię, sprzedam, zamienię. Oddam w dobre ręce. Poszukuję pracy, dam pracę, inne. Koszt zamieszczenia ogłoszenia przez okres jednego tygodnia tylko dwadzieścia złotych. Ilość emisji minimum siedemdziesiąt razy. Promocja dotyczy wyłącznie osób prywatnych.
Sieradzkie Centrum Kultury zaprasza na ferie zimowe. siódmego lutego od godziny jedenastej do czternastej zapraszamy na warsztaty fotograficzne dotyczące zdjęć w plenerze. ósmego lutego od godziny jedenastej do czternastej odbędą się warsztaty fotograficzne dotyczące wielkoformatowej fotografii klasycznej. dziewiątego lutego zapraszamy na obejrzenie seansów filmowych. Od godziny dziesiątej Ale cyrk w technologii trzy D. O godzinie dwunastej Giganci ze stali. O godzinie szesnastej Zmierzch, część czwarta. A o godzinie osiemnastej trzydzieści Sztos, część druga. dziesiątego lutego od godziny jedenastej do trzynastej zapraszamy na warsztaty plastyczne pod tytułem Sieradzkie obrazy z plasteliny. O godzinie siedemnastej zapraszamy na wernisaż wystawy malarstwa Ewy Golińskiej-Pisarkiewicz. O godzinie osiemnastej zapraszamy na koncert duetu jedenaście String Duo. jedenastego lutego o godzinie siedemnastej zapraszamy na koncert karnawałowy Miejskiej Orkiestry Dętej Ochotniczej Straży Pożarnej w Sieradzu. dwunastego lutego o godzinie jedenastej i szesnastej zapraszamy na spektakl Złota Kaczka oparty na motywach legendy Opmana. Sieradzkie Centrum Kultury zaprasza. Wystawa poświęcona kulturze żydowskiej była wystawiana w Teatrze Miejskim. Autorką jest Małgorzata Gładyszewska. Naród żydowski przeszedł wiele ciężkich chwil. Dla nas, Polaków, kojarzy się on przede wszystkim z przedsiębiorczością. Poznajmy nasze kultury, abyśmy mogli obopólnie korzystać z naszych narodowych mądrości.
Zgodnie z prawem zakaz palenia obowiązuje w zakładach pracy, w szkołach i na uczelniach, w przychodniach i szpitalach, w lokalach gastronomiczno-rozrywkowych, w kinach, teatrach i domach kultury, w obiektach sportowych, w przedszkolach i na placach zabaw oraz na przystankach i w środkach komunikacji publicznej. Palenie powoduje poważne i śmiertelne choroby również u osób przebywających w towarzystwie palaczy. Dbaj o Polskę wolną od dymu tytoniowego. Osoby łamiące prawo mogą zostać ukarane grzywną.
Zatrzymaj się.